Możesz mówić, Antosia?
<clears throat> Dzień dobry.
Nie no, powiedz normalnie, normalnym głosem. Widzicie, tak wygląda kobieta na KRL, panowie.
O.
Cześć, co tam, Antosia?
Git jest, like.
Antosia, mam jedno pytanie, nie? Czemu podajesz się w kółko za kobietę i brunetkę i bejtujesz tych małych spermiarzy na czacie w kółko, że jesteś giga kobietą i musisz mieć VIPa?
Mhm. No bo jestem giga. <clears throat> Przepraszam za głos. <clears throat> Tak po prostu mam tak kiedyś, <clears throat> od 2 lat może mam już nawet właśnie taki pseudonim Antosia.
Aha.
Zaczęło się od Hell Let Loose, tam w sensie w Hell Let Loose, tam na przykład jak był jakiś 30-letni mężczyzna, <clears throat> to myślę, że jestem kobietą, co nie?
Aha. I po prostu bejtowałaś... Ja już do ciebie jak do kobiety, dobra. Antosia, nieważne. Rozłączamy się, idę zobaczyć template'y.
Mhm.
Kocham cię, Antosia, jesteś fantastycznym facetem.
Okok. Ja ciebie też. Like.
Like.